No mamy kawałek takiego urokliwego miejsca w Olsztynie, jakim jest Stare Miasto. I ta starówka, no to spełnia wiele funkcji. Powinna przede wszystkim tętnić życiem, czyli powinna być dostępna dla mieszkańców, turystów. Powinna pełnić funkcję, powiedzmy, kulturalną, rozrywkową, gastronomiczną i usługową. Mhm. Czyli usługi wszelkiego typu, poczynając od usług, nie wiem, stomatologicznych, kosmetycznych, usług obsługi księgowej, usług czy nawet funkcjonowania kwiaciarek. No, powinno być takim miejscem, gdzie chce się przychodzić i chce się spędzić tutaj troszeczkę czasu. Nasze stanowisko jako Stowarzyszenia Starówka Razem o tej zmiennej organizacji ruchu popiera dziewięćdziesiąt procent przedsiębiorców. Podobne stanowisko, a właściwie takie same ma Rada Osiedla Śródmieście, która jest reprezentantem mieszkańców. To ja mogę zadać proste pytanie, to dla kogo są wprowadzone te rozwiązania, które teraz obowiązują? To znaczy został wprowadzony eksperyment, że w zimę obowiązuje letnia organizacja ruchu i to jest, powiedzmy, eksperyment, którego koszty ponoszą przedsiębiorcy. Pytanie brzmi, ktoś podjął taką decyzję, czy poczuwa się do odpowiedzialności i jest skłonny ponieść tego konsekwencje, czyli krótko mówiąc pokryć straty, bo prawda jest taka, że straty na przykład w lokalach gastronomicznych to sięgają rzędu trzydziestu do czterdziestu procent, a poza tym w ostatnim czasie, z tego co widzimy, to około piętnastu do dwudziestu lokali gastronomicznych się zamknęło na stronę. My jesteśmy, nie wiem, no tak małym miastem i praktycznie powinniśmy wszyscy myśleć o tym, co tutaj zrobić, żeby nam się funkcjonowało lepiej. Takie powinny być, no, główne nasze cele. A wracając do tej organizacji, to powiem tak, no, Olsztyn jest, no powiedzmy, nie na etap, nie na tym etapie rozwoju, nie ten potencjał ekonomiczny, czyli krótko mówiąc jest za biednym miastem, aby pozwolić sobie na e, luksus zamknięcia Starego Miasta dla ruchu samochodowego, nie budując przez, nie wiem, piętnaście czy ileś lat żadnych parkingów na obrzeżach Starówki. A poza tym jeszcze jest jedna ważna rzecz, o czym teraz, no powiedzmy, zaczęliśmy rozmawiać z władzami miasta, co napawa nas optymizmem, że oprócz tego należy podjąć działania promujące to miejsce, bo nie ukrywajmy, to Stare Miasto ostatnio no, troszeczkę nam podupada. Wymaga troszeczkę nakładów, trochę zaangażowania, a przede wszystkim współpracy. Jeżeli ta współpraca będzie nam się dobrze układać, to myślę, że na efekty nie trzeba będzie długo czekać.